Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Tower of Hell. Dobra. Y, zaraz się kończy runda ta. I laser. No! Jak? Jeju, no. Nie lubię tych laserów. No. Hmm. Oj. Postarajmy się dobić jak najwięcej subów, ok? Za to, że teraz spadłem. Zostawcie subika. Aha. No i dobra, ominąłem laser. Ale niepotrzebnie. No ale jak ja tutaj jestem, to co mi ja mam zrobić? O, jeżeli dobijemy dwadzieścia subów, pokażę wam mojego chomika. Dobrze? Ostrzegam, to jest bardzo słodki chomik. No. Wchodzę teraz przez największe wejście dla nubów. Wszystko przez to, że spadnęłem. Eee. Przechodzę ten level po raz setny. Napiszcie, czy wy lubicie Tower of Hell.
Dobra. No nie. Pyk. O, właśnie dołączył mój kolega. Ciekawe, czy wie, że nagrywam. Zobaczymy, czy odpisze. Chyba nie. A co, co oni robią? Bacon cheatuje. Aha, ale mi się udało. Ech, idealnie skoczyłem, ale oczywiście dwa razy spację nacisnąłem. Run. Nie działa. To jak oni to robią? Że... Co? No nie, nie lubię tego. A nie, w sumie te kostki nie mają laserów. Powiedziałem, że lubię to. No, nie kręćcie tymi kostkami. Ile ich tu jest? Tu się nie da przejść. Taki tłok, że nie wiem. Aha. Chłop z Robuxami kupił sobie sprężynkę, która i tak nic nie pomaga, bo awkuje. No, to jest łatwe do przejścia, ale jeżeli się jest samemu, jak są tutaj jeszcze jakieś bejkoniki, no to to jest trudniejsze, bo to wszystko się rusza i nie możesz na to wejść. No, ja się złapałem, a ten mnie sturlał.
Hop. No. Tak się nie da żyć. No, byłem przy końcu. Dobra. No, co on robi? Czemu on tam skacze i rozkręca to? Nie. Hop, no. Ciekawe, kiedy się skapnie, że jest na odcinku. No, akurat się nabiłem na tą, tą rurkę. Zostawcie suba i lajka, zanim Piotrek się skapnie, że jest na odcinku. Czyli za jakieś parę dni, zanim opublikuję ten film. Po tym, za, po tym jak opublikuję ten film. I zobaczymy, czy... Albo posłuchajcie. Piotrek, jeżeli oglądasz ten film, napisz w komentarzu: jestem na filmie, hahaha. Zobaczymy, czy oglądasz. No, jakby było tutaj mniej tych bejkoników, to ja bym sobie z chęcią tutaj przeszedł to. No ale że jest tyle tych bejkonów. No proszę, no odejdźcie chwilkę. Jest! No wreszcie. Dobra. Uff. Tu trzeba się skupić. Pełne skupienie. Uff. Nie! I lipa.
Szkoda. No lipa. Dobra, kończymy tym spadkiem odcineczek. Nearly, albo poczekajcie. Czemu nie machasz? Dobra, pa.